Siemka, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić kontrakt pieczarki, skąd je wziąć, gdzie dowieźć. No to na początku sobie musicie wziąć tutaj autko. Ja już sobie przygotowałem. Stoi przed apartamentem. Wsiadacie do tego autka. I jest kilka opcji. Ja najbardziej polecam te grzyby. Tutaj. Więc ja sobie tam pojadę, możecie sobie wybrać inne, jak tam chcecie.
Tutaj jak musicie podjechać do grzybiarza, y, musicie kupić narzędzie do pracy, jest to obowiązkowe narzędzie, czyli w tym przypadku nóż myśliwski, ja już go mam. No i sobie szukacie grzybów. Tu na przykład jest jeden, sobie biegacie y, z nożem w łapie. Pokażę, jak to wygląda. Kurczę, nie chcę się wziąć. Pokażę, jak to wygląda. I bierzecie. I tu musicie wyciąć. Musicie kliknąć przycisk E na taką pieczarkę. I zebrano. No i idziecie szukać innych pieczarek gdzie indziej. Biegacie sobie i szukacie. O, tam jest jedna. Jak już chcecie wracać, no to sobie bierzecie te pieczarki na przykład do bagażnika. Wkładacie je do bagażnika i jedziecie. Możecie sobie sprawdzić, jedziecie do naszego magazynu. Możecie sobie sprawdzić, który mamy magazyn, wchodząc w tablet, w Sigma Family, moja rodzina i tu macie magazyn siedem, pokój sto dwadzieścia cztery. I sobie zaznaczycie. Magazyn siedem jest tutaj. Nie, tu jest dziewięć. Tu jest siedem. I tam jedziecie. I tam oddajecie, ale to wszystko jeszcze później pokażę.
Leżał w szpitalu.
No i sobie tu wjeżdżacie w punkt rozładunku, jak macie te grzyby. A jednak nie. No to musicie wziąć te e, grzyby z bagażnika. Ja trzy pieczarki zrobiłem, bo to tylko do pokazania jest. Wchodzicie sobie w mój, wejść. Nachodzicie na niebieskie kółko, klikacie mój ekwipunek, wkładacie trzy grzyby do magazynu, przełączacie się na Discorda, wchodzicie w grzyby, piszecie według wzoru imię, nazwisko, ilość, rodzaj, czyli w tym przypadku Hugo Green, trzy pieczarka i za jedną pieczarkę dostajecie pięćdziesiąt dolarów. To by było na tyle, siema.